Optymalny PC na święta, ale też na najbliższy czas.
Do każdej gry i to powyżej Full HD.
A ja chciałem jeszcze powiedzieć, że dropnęła apka Komputronik, ja już mam ją na telefonie, wam też polecam ją zainstalować, chociażby z tego powodu, że są tam specjalne, dedykowane promocje, których nie ma na stronie. Także instalujcie zarówno na Google, jak i na Apple i korzystajcie z promek, które są specjalnie dla was przygotowane. W tym buildzie mamy dwa podstawowe założenia. Pierwsze, PC musi być atrakcyjny cenowo.
A drugie i może nawet ważniejsze, to ma zapewnić w każdej grze płynność na poziomie przynajmniej 60 fps na wysokich ustawieniach i w rozdzielczości QHD, czyli 1440p.
Punktem wyjścia naszego builda jest Gigabyte Radeon RX 7700 XT, bo ma dużo pamięci. A dlaczego jest ona nam potrzebna?
Otóż bardzo prosty powód jest taki, że jeżeli chcemy grać właśnie w QHD 1440p, to ta pamięć graficzna jest niezbędna, a wierzcie mi, nie chcecie składać komputera w dzisiejszych czasach, w dzisiejszym roku, albo pod koniec tego roku, który będzie przygotowany tylko na Full HD. Ta rozdzielczość nie ma dzisiaj sensu, większość nowych gier ma tak dużo detali, że ograniczanie właśnie rozdzielczości ekranu do Full HD krzywdzi Was i będziecie oglądać gry w znacznie gorszej jakości niż to byłoby możliwe. Wyższa rozdzielczość daje naprawdę więcej nawet niż zwiększenie detali w samej grze. Zresztą co wam da zwiększenie detali, skoro ich nie zobaczycie, bo rozdzielczość na to nie pozwoli.
No i tutaj ten Radeon będzie dobrym wyborem, bo po prostu jest dobrze wyceniony i spełnia nasze zadania.
Pewnie wielu z Was teraz zakrzyknie, ale zaraz, zaraz, przecież na Radeonie RX 7700 XT to jest troszeczkę za mało tej wydajności, żeby natywnie obsłużyć QHD. Otóż właśnie, tutaj wchodzi upscaling, na przykład FSR, jaki na takich Radeonach jest dostępny i wierzcie mi, wolicie grać właśnie w QHD z FSR-em niż w natywnym Full HD bez FSR-u. To niestety jest fakt.
Podstawką będzie dość często wykorzystywana przez nas, dlatego że jest naprawdę opłacalnym wyborem płyta główna od Gigabyte'a B650 Eagle AX, a procesor do tego wyląduje.
Też AMD oczywiście do tej podstawki nic innego nie mogło być. Jest to Ryzen 5 7500F, czyli model trayowy, bez fabrycznie dołączonego chłodzenia. Dostajecie tylko taki oto procesor, ponieważ chłodzenie będzie od Endorfy. Bardzo w tej chwili świetnie w sumie wyceniony przez w sumie Black Friday, ale myślę, że to się troszeczkę utrzyma. Za 170 zł dostajemy chłodzenie, które obsłuży nie tylko ten procesor, ale znacznie mocniejsze jednostki, także przyszłościowy wybór, a teraz będzie po prostu cicho i chłodno.
My już wkładamy RAM, jest to Iridium DDR5 32 GB w dwóch kościach po 16, jedną już włożyliśmy, drugą wkładamy. 6000 megatransferu, co dla tej platformy będzie idealnym rozwiązaniem. Ja to zaraz włożę, ale tutaj do kamery tylko pokazuję. No i dysk oczywiście.
Tak, jeżeli chodzi o pamięć masową, mamy tutaj nowość, ciekawostkę w sumie od Goodrama. Jest to PX600, bardzo świeża propozycja, PCI Express oczywiście 4.0 na całkiem przyzwoitych transferach, nie najszybszy, nie najwolniejszy, ale wszystkim bardzo opłacalny. No i też z gwarancją, jak widzicie, trzyletnią, podoba mi się ta propozycja, także montujemy ją i lecimy dalej.
Zasilacz to Endorfy Supremo FM5. Mamy tutaj 650 W, certyfikat Gold, także nie będzie bardzo prądotwórczy.
<laughs> Prądotwórczy.
Prądotwórczy, prądożerczy.
Nie będzie tworzyć prądu.
Który nie jest bardzo prądożerny, także to też jest plus.
A warto zaznaczyć też, że nasza karta graficzna nie wymaga nowego złącza tego, wiecie, 12V HPWR. Wystarczą stare 8-pinowe złączki, także tutaj to jest w zestawie, nie trzeba niczego dokupować, bo do tych zasilaczy, nie wiem czy wiecie, można dokupić adapterek, który pozwoli Wam bardzo fajnie podłączyć też właśnie GeForce'y. Ale tego dzisiaj robić nie będziemy. Natomiast obudowa też od Endorfy, jest to Signum. Jest to konkretnie Signum 300 ARGB, czyli wszystkie wiatraczki są właśnie podświetlane, możemy tym sterować na płycie głównej. Bardzo fajnie, bardzo kolorowo, nieduża, także dużo miejsca na biurku nie zajmie, ale wszystko się tutaj powinno zmieścić. I o to tak naprawdę chodzi, żeby ten komputer też nie zawalał Wam biureczka. A przy okazji na bardzo fajnej promocji teraz są te płyty obudowy. Dlatego też właśnie ją wybrałem, ponieważ mamy tutaj za nieco ponad 200 zł naprawdę wszystko, czego możemy oczekiwać od obudowy do właśnie optymalnego zestawu dla gracza. I jak widzicie, montaż zakończony, udało się wszystko pięknie zmieścić w tej budowie, nawet kabel management wypadł całkiem dobrze. Fajna rzecz, że jest tutaj ten kontroler RGB, ale co więcej, zobaczcie, że mimo ogromnego, masywnego chłodzenia od Endorfy udało nam się też zamknąć tą szybę i to wszystko faktycznie się dobrze zlicowało, ładnie pasuje. To co?
No tak, włączamy peceta, a my, żeby nie być gołosłownymi, to będziemy robić teraz testy i pokażemy Wam, jak to wypadło, żebyście wiedzieli, że to nie jest tylko opowiadanie, tylko ten komputer konkretne wymagania spełnia w różnych grach.
A przy tym pięknie się świeci. Słuchajcie, to co dla Was jest dosłownie ułamkiem sekundy, dla nas było kolejną połową dnia. Piotrek się już ewakuował, jest już naprawdę bardzo późno, a ja jestem już po testach. Zgadza się? Zapraszam na mój kanał. Natomiast jeżeli chodzi o nasz temat, mamy przetestowane wszystkie gry, które miałem pod ręką akurat i wyniki są naprawdę zaskakujące i jestem szczęśliwy, że udało nam się udowodnić naszą tezę. Ten komputer, który oczywiście link do niego znajdziecie w opisie filmu, razem też z tym monitorem pięknym, będzie w stanie dostarczyć wydajności na poziomie ponad 60 klatek we wszystkich przetestowanych grach, na bardzo wysokich albo wysokich ustawieniach, często z ray tracingiem. Ale teraz konkrety. Przetestowałem na początek, mamy tutaj Star Wars Outlaws, czyli bardzo świeża gra, która wykorzystuje zawsze ray tracing, nie da się go wyłączyć, także Radeon obawiałem się, że może wypaść przeciętnie, a tymczasem w tym QHD, czyli 1440p, uzyskałem średnio 64 klatki na sekundę, w dosyć wymagającej lokalizacji zaznaczę. I to oczywiście z wykorzystaniem FSR na poziomie quality, czyli upscalowanie. Natomiast kolejna gra, Horizon Forbidden West, czyli gra przeniesiona z konsol, bardzo świeża i również bardzo wymagająca, zaoferowała bardzo podobny poziom, też 60 około 5 klatek, czyli no cóż, mamy dosyć stabilny wynik. Tym razem były to ustawienia już najwyższe, nie tylko wysokie, po prostu najwyższe, przy czym w tej grze akurat nie ma ray tracingu, natomiast no są oczywiście inne funkcje, które jak widać są obciążające. Generalnie bardzo piękna gra i polecam zagrać. Kolejna gra Hogwarts Legacy.
W trybie z ray tracingiem tym razem ustawienia średnie ray tracingu, wszystkie ustawienia na ultra, ta rozdzielczość oczywiście ponownie FSR w trybie quality i mamy średnio 93 klatki. <laughs> Wyśmienity wynik, mimo tego ray tracingu. Oczywiście są miejsca w lesie albo gdzieś na łące, gdzie troszeczkę tych klatek będzie mniej, natomiast średnio i tak gra się bardzo przyjemnie, a jeżeli zrezygnujemy z ray tracingu, FPS rośnie do 140 klatek na sekundę, także absolutna płynność i tak naprawdę można sobie już podarować wtedy FSR i grać w natywnym QHD, co też ma swoje zalety. Kolejna gra mamy Ghost of Tsushima, moja ulubiona gra w sumie, jaką grałem w tym roku, ale to może wynikać z mojej prywatnej zajawki tym oto klimatem japońskim. Natomiast w tym przypadku mieliśmy już 71 klatek średnio na ponownie najwyższych, najbardziej wymaksowanych ustawieniach, które odpowiadają no chyba nawet wyższym ustawieniom niż w konsoli. No i w tym przypadku też warto zaznaczyć, że ta gra, jak i kilka innych tutaj pokazanych, wspiera na przykład FSR 3.0, czyli możemy z tych klatek 90, czy w tym przypadku 70, zrobić tak naprawdę klatek jeszcze 130-140. Oczywiście będzie tylko zwiększenie płynności samej gry, a niekoniecznie wydajności, ponieważ klatek nadal będzie generowanych przez grę odpowiednio na poziomie 60-70, no ale płynność dla oka będzie większa. Kolejna gra to nasz kochany Cyberpunk i w tym przypadku testowałem oczywiście na dwa sposoby. Mamy pierwszy pomiar z pomocą z włączonym ray tracingiem, gdzie wynik był na poziomie 63-65 klatek średnio w naszym dosyć ponownie zaznaczę wymagającym miejscu testowym i to był ray tracing w ustawieniach średnich. Na ray tracingu ultra lub tym bardziej, jeżeli byśmy aktywowali path tracing, no to niestety Radeon klinkł. Także no, trzeba liczyć się z tym, że nie wszystkie rzeczy da się wymaksować na takim zestawie, no ale przypominam, jest to zestaw optymalny. W grze bez aktywowanego ray tracingu utrzymaliśmy średnio wydajność na poziomie 90 klatek na sekundę. Cały czas mówimy o FSR na poziomie quality, czyli bardzo, bardzo fajne wyniki. Kolejna świeża gra to Black Myth Wukong, czyli bardzo w sumie wymagający tytuł, w którym również możemy aktywować path tracing, czego ponownie z oczywistych względów nie robiłem. Natomiast jeżeli z tego nie skorzystamy i będziemy opierać się tylko na Lumenie oraz Nanite dostępnym za pomocą Unreal Engine 5, czyli technikach w sumie bardzo podobnych do tego, co oferuje path tracing, nie aż tak doskonałych, nie tak dobrych, ale zdecydowanie mniej obciążających sprzęt, no to jak widzicie uzyskamy średnio 86 klatek na sekundę ponownie z FSR w trybie Quality. Bardzo, bardzo fajny wynik. Na koniec zostały dwie gry na literkę A. Jest to przede wszystkim oczywiście Avatar Frontiers of Pandora, w których mamy ponownie wymuszony ray tracing. W tych grach, tak jak i w Star Warsach, które na początku omówiliśmy, nie da się wyłączyć śledzenia promieni, a mimo tego Radeon sobie radzi całkiem nieźle, uzyskując średnio blisko 90 klatek na sekundę z upscalingiem ponownie w trybie Quality i w ustawieniach wysokich. A tak naprawdę wysokie ustawienia oznaczają średni ray tracing, ponieważ tak to mniej więcej wygląda w menu samej gry. Ostatnia z dużych gier to Assassin's Creed Mirage, czyli zeszłoroczny, no nie chyba tegoroczny jeszcze tytuł, ale nie ten najnowszy, który miał się ukazać na koniec tego roku, ale przeniesiono premierę na styczeń przyszłego roku. Niemniej gra nadal wymagająca na tym samym silniku i myślę, że podobnej wydajności będzie można oczekiwać w trybie bez ray tracingu, bo być może ten zostanie dodany do najnowszej wersji. Mianowicie mówimy tu o ponad 100 klatkach na sekundę, 119, 120 klatek średnio uzyskałem, czyli no absolutnie wystarczająco, żeby grać nawet bez FSR, z którym testowałem dla ujednolicenia testów. Byłbym zapomniał, jest jeszcze Warhammer, czyli bardzo świeży tytuł, który na pewno warto grać z innymi graczami i mamy tutaj wynik bardzo fajny, prawie 100 klatek na sekundę w najwyższych ustawieniach, ponownie z FSR w trybie Quality, także w tą grę również zagracie na tym PC-cie. Oczywiście nie ograniczyłem się tylko do AAA-ów, mamy również wyniki w CS 2, grze, która ostatnio dosyć mocno jest negowana za sprawą optymalizacji poczynionych, natomiast nasz sprzęt zdołał utrzymać średnio ponad 300 klatek na sekundę i w żadnym momencie nie spadając poniżej 140, jako że monitor mamy 165 Hz, no to jest to naprawdę fajny wynik. I właśnie, a propos monitora. Monitor też będzie w ofercie, którą znajdziecie w linku, ponieważ jest to cały zestaw, który możecie dostać. Komputer wraz z montażem, co prawda nie moim, ale wyśmienitych specjalistów z naszego działu produkcji, plus monitor i to wszystko za niespełna 6000 zł. Także, tak jak na początku powiedzieliśmy, optymalny komputer do grania w QHD właśnie na święta pod choinkę. Co do monitora, tutaj warto zaznaczyć, że to jest model od Gigabyte'a, tak powiedziałem QHD, czyli 1440p, mamy 165 Hz, jest to panel IPS z 27 calami przekątnej, także optymalne dla tej rozdzielczości rozmiary. Mamy całkiem sporo funkcji gamingowych, takich w panelu gracza, możemy sobie wyświetlić FPS-y, możemy sobie dołożyć celownik, kilka innych fajnych rzeczy, można też aktywować wyświetlacz ekranowy z komputera, także jeżeli gry nie pozwalają wyświetlać naszych statystyk, na przykład z karty graficznej i tak dalej, no to wszystko i tak może być wyświetlić sam monitor. Wróćmy jednak na chwilkę jeszcze do samej jednostki. Mamy tutaj, jak widzicie, aktywowane RGB w trybie tęczy, ale tym tak naprawdę możecie zarządzać z poziomu aplikacji, ponieważ jest to ARGB, także co tylko chcecie, możecie sobie ustawić dowolne animacje, dowolne kolory, to zależy tylko od Was. Podświetlana jest też karta graficzna w taki <laughs> bardzo delikatny, ale jednak istotny sposób. Natomiast co jest istotne, chłodzenie tutaj, które widzicie, czyli ten właśnie Endorfy Fortis 5, no jest tak wydajne, że ten procesor mimo podkręcenia go, ponieważ jest w tej chwili aktywowane PBO w najwyższym trybie, czyli on osiąga podczas grania ponad 5 GHz na wszystkich rdzeniach i tak utrzymuje temperatury od 50 do 55 stopni Celsjusza, czyli dosłownie praktycznie trzeba by troszeczkę go podgrzewać, żeby tutaj nie przymarzł nam. Jeżeli chodzi o kartę, jest bardziej standardowo. Nasz Gigabyte Gaming osiąga około 55-60 stopni na rdzeniu i hotspot dochodzi do 75-80 w tych najbardziej obciążających grach. Mimo oczywiście zamkniętej obudowy, teraz jest otwarta, żebyście wszystko widzieli, co się dzieje. Testy były wykonywane w pełni zamkniętej obudowie z tym pięknie pasującym szkłem. Także generalnie jestem bardzo zadowolony z tej jednostki, przekroczyła wszelkie moje oczekiwania i spokojnie mogę się podpisać pod tym komputerem. To jest naprawdę bardzo, ale to bardzo optymalny wybór. Jeżeli Wam też się komputer podobał, zostawcie lajka, nam to też pomoże. No i oczywiście link, przypominam, jest w opisie. Gdybyście chcieli cokolwiek zmienić, no to znajdziecie też link do formularza kontaktowego. Zachęcam, żeby z niego korzystać. A jak gdybyście chcieli po prostu o nim podyskutować, to śmiało i w komentarzach, i na Discordzie, wszędzie z Wami chętnie porozmawiam. Z mojej strony dzisiaj to wszystko. Dzięki, że byliście i cześć!